Chodzisz na zakupy z listą zakupów? Świetnie! A jeśli nie robiłeś tego wcześniej, to lepiej zacznij. Uwierz, zaoszczędzisz czas i pieniądze, a w darmowej aplikacji PanParagon błyskawicznie stworzysz listy zakupowe. To prawdziwy game changer. Dzisiaj Ci pokażę, jak stworzyć taką listę zakupów na smartfonie z systemem Android. Uruchom aplikację i sprawdź, czy jesteś zalogowany. Na ekranie startowym wybierz listy zakupowe. Z dolnej belki wybierz plusik. Kolejno jeszcze raz plusik i wybierz produkty z gotowej listy bądź wpisz swój własny. Klikając ponownie w tą samą pozycję zwiększysz ilość produktu, natomiast klikając minus zmniejszysz. Stworzoną listę zakupów możesz posortować o tutaj, alfabetycznie bądź według kategorii. Możesz także udostępnić o tutaj. Możesz wybrać adresata, któremu już cokolwiek udostępniałeś wcześniej, bądź wpisać nowego. Stworzoną listę zakupów możesz także usunąć o tutaj. Listę zakupową możesz także utworzyć automatycznie, wklejając link do przepisu z obsługiwanego portalu. W tym przypadku wybierz nowa lista z przepisu. Kolejno w to pole wklej link do przepisu. Sprawdźmy, jak to działa. Lista została utworzona automatycznie. Dodatkowo pod listą znajdziesz bezpośredni link do przepisu, gdybyś chciał sprawdzić jakieś szczegóły. Fajnie, co? A teraz prawdziwy sztos. Przeglądając gazetki promocyjne, możesz zauważyć białe plusiki w zielonych kółeczkach. Dobrze myślisz. Możesz tworzyć listy zakupowe poprzez bezpośrednie dodawanie produktów z gazetek promocyjnych. Wystarczy kliknąć plusik i dodać produkt do istniejącej listy zakupowej bądź stworzyć nową. Gratuluję! Od teraz wiesz, jak tworzyć listy zakupowe w aplikacji PanParagon. Dzięki temu kupisz tylko to, co potrzebujesz, zaoszczędzisz i już nigdy niczego nie zapomnisz. Jeśli nie zainstalowałeś jeszcze aplikacji PanParagon, to zrób to teraz. Link do pobrania znajdziesz w opisie filmu. Sprawdź także inne tutoriale, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco ze wszystkimi nowościami.